Cześć, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z serii czwartej z gry Farming Simulator dwadzieścia dwa na moim kanale. No i w dzisiejszym odcinku chciałem zająć się żniwami pszenicy. Jak widzicie, tutaj już mam pszenicę, którą w poprzednim odcinku zasiałem, no i jest ona już gotowa do zbioru. No więc wsiadamy sobie już do naszego kombajnu i rozpoczynamy żniwa. No i wyłączyłem sobie też sieczkarnię, ponieważ chciałem zostawić sobie tutaj słomę. No bo planuję zrobić prasowanie, a właściwie to belowanie słomy w jednym z najbliższych odcinków, więc tutaj sobie po prostu zostawimy słomę. No i też ostatnio wspominałem, że będę chciał w najbliższym czasie zebrać sobie znajdźki, które są na tej mapie. No i podobnie jak w Farmingu trzynaście są to podkowy, które możemy zebrać. No i co ciekawe, w tym farmingu y, możemy dostać łącznie za te sto podków dwa i pół miliona euro, więc uznałem, że raczej nie będę zbierał wszystkich y, tych podków, tylko y, zbiorę sobie może na przykład połowę, no i za to otrzymam około milion. No bo myślę, że jednak dwa miliony to byłoby trochę za dużo już, y, za te pieniądze mógłbym naprawdę bardzo mocno rozbudować gospodarstwo. No nie chcę, żeby było aż tak łatwo, więc zbiorę sobie może na razie milion, ewentualnie resztę sobie zbiorę później tych przedmiotów. A na razie może zbiorę sobie około połowę, żeby dostać milion, no i będę chciał troszkę sobie tutaj rozbudować moje gospodarstwo, oczywiście nie za bardzo. No i jeśli chodzi o takie zakupy, no to na pewno będę chciał wymienić moje dwa ciągniki, czyli tego Steyra, no bo jednak trochę mało on ma mocy do niektórych prac, no i wymienię też tego Masseya, bo mimo że jest to bardzo fajny ciągnik, no to jednak jest to ciągnik, którym dość sporo pracowałem w serii pierwszej oraz w serii drugiej, więc wymienimy go sobie na jakiś inny. No i myślałem nad zakupem jakiegoś większego Masseya, natomiast drugi ciągnik to najprawdopodobniej będzie jakiś ciągnik marki Deutz-Fahr z modów. No i też myślałem nad zakupem jakiegoś większego kombajnu, no bo chciałbym zakupić sobie też pole numer czternaście, czyli to pole, które tutaj jest obok, oraz są tu słoneczniki. Więc też pewnie zakupię sobie żniwiarkę od razu do słoneczników i do kukurydzy. No ale jednak jeśli zakupiłbym już pole numer czternaście i chciałbym je skosić przy pomocy tego kombajnu, którym teraz pracuję, no to no takie żniwa mogłyby zająć więcej czasu. Jeszcze mam w planach połączyć te pola, czyli to pole, na którym teraz pracuję, z polem numer czternaście, więc jednak żniwa tym małym kombajnem zajęłyby sporo czasu. No a jeśli chodzi o kombajn, to widziałem w modyfikacjach bardzo fajny kombajn marki Massey Ferguson. Akurat jest to kombajn, który był w Farmingu siedemnaście, więc chyba sobie pobiorę tą modyfikację i zakupię sobie ten kombajn marki Massey Ferguson. Bo jednak ten kombajn byłby za mały do koszenia tamtego pola. To jest bardzo fajny kombajn oczywiście, może sobie go wykorzystamy w serii trzeciej na mapce alpejskiej, no bo tam aż tak mocno nie będę skupiał się na pracy na polach, tylko oczywiście tam skupiam się bardziej na sianokosach. Więc tam możemy sobie zakupić taki mniejszy kombajn, żeby nie wydawać na to dużo pieniędzy i tak może być on wystarczający, jeśli zakupię sobie jakieś jedno lub dwa mniejsze pola. Natomiast tutaj chciałbym jednak tutaj rozwinąć trochę moje gospodarstwo, jeśli chodzi o uprawę pól, więc tu przydałby mi się jakiś większy kombajn. A taki Massey Ferguson może mi posłużyć przez naprawdę bardzo długi okres czasu. No i oczywiście w związku z tym, że tutaj zostawiam sobie słomę, no to będę chciał zakupić sobie prasę belującą, więc chyba wybiorę tą prasę marki Massey Ferguson. No bo ma ona też opcję owijania, więc może się przydać w przyszłości do robienia kiszonki.
Pewnie zakupię sobie jeszcze większy siewnik, no bo ten siewnik, który mam, no to jest bardzo mały. Jeśli chciałbym obsiać pole numer czternaście, no to jednak no zajęłoby to bardzo dużo czasu, nawet patrząc na to, ile czasu zajęło mi obsianie tego pola, albo na przykład pola numer dziewiętnaście, gdzie rośnie rzepak. No to jednak no tutaj przydałby się większy siewnik, pewnie też jakąś większą przyczepę oczywiście sobie zapeł-, zakupię. No bo tą przyczepę, którą teraz mam, która tutaj stoi po lewej podpięta do Steyra, no to tą przyczepę mógłbym zapełnić jednym wysypaniem z Maseja. Więc też sobie zakupię jakąś większą przyczepę, no i zastanowimy się, co jeszcze będę chciał sobie zakupić. Może zakupię sobie też Mahindrę, czyli ten mały pojazd do karmienia kur, no bo jednak tutaj to koryto w zagrodzie dla kur jest bardzo małe. I ostatnio robiłem tak, że stałem ciągnikiem z przyczepą i wysypywałem tam zboże, no ale to jest trochę męczące, bo muszę zostawić jeden ciągnik z przyczepą, więc myślę, że zakupię sobie po prostu tą Mahindrę, no bo jest to tani pojazd, a może być on bardzo fajny do karmienia tych zwierząt. Później może ewentualnie w przyszłości zastanowię się nad postawieniem jakiegoś większego kurnika. No szkoda, że tutaj ta zagroda, która od razu jest postawiona na tej mapce, nie jest trochę większa i albo nie ma tam po prostu większej liczby kur i nie ma większego koryta, no ale na razie może to wystarczyć. No widzę, że za chwilę będziemy mieli pełny zbiornik, mamy już dziewięćdziesiąt dwa procent. No trochę tej pszenicy będzie z tego pola i chyba sobie ją zmagazynuję w silosie do karmienia kur. No jeszcze mamy rzepak na polu numer dziewiętnaście, więc ten rzepak sobie sprzedam po zbiorach, chociaż możliwe, że już zbiory zrobię nowym kombajnem. Tylko raczej chyba poza odcinkiem sobie to zrobię, pozbieram znajdźki, na kolejnym odcinku może zrobimy sobie jakieś duże zakupy. No a później pewnie zrobimy sobie też belowanie tej słomy, która tutaj jest na tym polu. No i jesienią zrobimy zbiory słoneczników i może jeszcze zrobimy łączenie tych pól. Oczywiście poza odcinkiem będę musiał sobie to przygotować, czyli będę musiał wyciąć tutaj te dwa drzewa, które są po prawej, jeszcze tutaj te dwa drzewa z tamtej strony będę musiał wyciąć. No i możliwe, że jeszcze jedno drzewo tam na tamtym końcu pola sobie wytnę, żeby tutaj na przykład pracownik się gdzieś nie blokował. Więc tutaj sobie te drzewa powycinam, które mogą mi przeszkadzać. No i nawet z tego moglibyśmy jakiegoś timelapsa zrobić na przykład. O, trochę tutaj za daleko pojechałem, no ale to okej, wycofam sobie kombajnem. No więc moglibyśmy sobie zrobić jakiegoś timelapsa ze zbiorów słoneczników, no i później połączyłbym sobie te pola. Więc tak jak mówiłem, poza odcinkiem pewnie pozbieram sobie trochę tych płotków i dzięki temu zyskam około milion euro. Też oczywiście zarobię trochę pieniędzy ze sprzedaży maszyn, czyli tych ciągników, kombajn też sobie sprzedam. I w kolejnym odcinku będą duże zakupy. No a później pewnie będzie to belowanie słomy oraz y, zbiory słoneczników i łączenie tych pól.
No a później zobaczymy. Myślałem też, żeby za jakiś czas zrobić jakąś akcję, żeby tutaj zasiać sobie kukurydzę na tym połączonym polu, które powstanie tutaj z tych pól. No i mógłbym wypożyczyć sobie sieczkarnię oraz prasę stacjonarną i mógłbym sobie zrobić bele kiszonki z kukurydzy. Też na pewno jest to ciekawa opcja, chociaż jak połączę sobie te pola, to może na początek zasieję sobie na przykład soję tutaj na tych polach, żeby zarobić trochę pieniędzy, no bo jednak wypożyczenie tych maszyn też będzie dosyć drogie. Więc może na początku tutaj sobie zasieję soję. Na polu numer dziewiętnaście też sobie jakieś może zboże posieję. No a później może zasiejemy tutaj kukurydzę i wypożyczymy sieczkarnię. Wypożyczę też oczywiście prasę stacjonarną, no i myślę, że takich bel kiszonki z kukurydzy może być naprawdę bardzo dużo. Też pytanie, czy zmieszczą się one wszystkie w tym magazynie, bo tutaj na gospodarstwie mamy postawiony magazyn na bele. No ale też na tym mógłbym zarobić naprawdę spore pieniądze i mógłbym sobie jeszcze bardziej rozbudować gospodarstwo, może jakieś nowe maszyny, nowe pola. No pewnie też yy, w miarę szybko chciałbym zająć się hodowlą krów, no bo bardzo lubię yy, hodować krowy w farmingu, no a też mogą nam przynieść one dość spory zysk, a tutaj jeszcze dodatkowo jest postawiona zagroda z budynkiem na mapie. I co ciekawe, ten teren jest dosyć tani, więc jeśli zakupimy teren, to od razu mamy już zagrodę i budynek, a tam mieści się chyba dwieście krów w tej zagrodzie. No więc bardzo fajna opcja. Ten teren kosztuje, nie wiem, coś w okolicach stu tysięcy, może trochę więcej niż sto tysięcy. No jeszcze oczywiście to były czasy farminga trzynastki i wtedy te zagrody były umieszczone na mapie i były one oddalone od gospodarstwa. Teraz mamy fajnie, bo możemy sobie umieścić zagrody gdzie chcemy, ale ja chyba sobie skorzystam z tej zagrody, która jest umieszczona na mapie. Bo tam oczywiście mieści się więcej krów. No a zawsze mogę tam przetransportować sobie na przykład belę albo yy, mogę sobie postawić jakąś stodołę, no zastanowię się, może na przykład postawię sobie magazyn na belę i będę tam przechowywał sobie te bele. A i tak jakoś daleko ta zagroda nie jest, jak widzicie tutaj, zaraz wam pokażę na tej mapce, tutaj jest moje gospodarstwo. Okej, poczekajmy, aż nam się tutaj autozapis zrobi i za chwilę wam pokażę, gdzie jest ta zagroda dla krów. O, znajduje się ona w tym miejscu, tutaj na razie nie ma ikonki, no bo nie zakupiliśmy tego terenu. Ale kosztuje no on tutaj sto pięćdziesiąt dziewięć tysięcy, więc jeśli zakupię sobie ten teren, no to tutaj będę miał zagrodę dla krów i odblokują mi się tutaj te funkcje z tą, związane z tą zagrodą. No a zawsze gdzieś obok można umieścić jakiś magazyn na bele, może nawet jakąś wiatę na niektóre maszyny. Zawsze można sobie jeszcze zakupić teren trzydzieści pięć tutaj, który się znajduje zaraz obok. Tu mamy takie pole, ale mogę nawet sobie tutaj umieścić jakieś magazyny na bele, jakąś wiatę na maszyny. No i wcale jakoś daleko nie jest ta zagroda od mojego gospodarstwa.
No ale i tak w sumie ten kombajn jak na początek jest y, całkiem spoko, no bo patrząc na to, że w farmingu trzynastym dostawaliśmy taki mały kombajn marki Far, który miał chyba zboje, zbiornik o pojemności tysiąc pięćset litrów, no i miał też mniejszą żniwiarkę, no to jednak tutaj mamy większy kombajn. A na pozostałych mapkach na przykład dostajemy tego Deutz-Fahra, który jest jeszcze większy. W sumie ciekawe, że na początek nie dostajemy tego Rostselmasza, tylko dostajemy Deutz-Fahra na tamtych mapkach. A ten kombajn też jest fajny, więc mimo że tutaj go sprzedam dość szybko, to i tak myślę, że powróci on w serii trzeciej, tam go sobie zakupię na moje alpejskie gospodarstwo. No bo tak jak już na tym odcinku wspominałem, tam za bardzo nie będę chciał jakoś się mocno zajmować uprawą pól, tylko tam się bardziej skupiam na pracach związanych z sianokosami oraz z hodowlą zwierząt. No ale później mi się przyda kombajn, żeby pozyskiwać na przykład słomę z pszenicy, jęczmienia albo z owsa. No a na taką mapkę, gdzie nie będę za bardzo się skupiał na uprawie pól, no to myślę, że taki mały kombajn może być bardzo fajny. No, uznałem, że zrobię sobie żniwa na tym polu, no bo żniwa na polu numer dziewiętnaście były jakiś czas temu. Bo w sumie na razie tylko na tych dwóch polach pracuję. No ale czasem oczywiście zakupię sobie więcej pól. I też sobie na nich trochę popracujemy, może też ewentualnie zająłbym się jakimś przetwórstwem. Tutaj mamy chyba kilka przetwórni postawionych na mapie, ale może też sobie ustawię gdzieś przetwórnię. W sumie tak sobie wcześniej patrzyłem, że pole numer trzynaście byłoby fajne, żeby sobie zakupić i tutaj umieszczać jakieś przetwórnie. Możemy sobie na przykład tutaj zrobić jeden rząd przetwórni, tutaj jakiś drugi. Tu jakąś na przykład dróżkę możemy sobie poprowadzić między tymi fabrykami. Na środku ewentualnie też można sobie coś postawić, może jakieś szklarnie na przykład. Bo oczywiście przetwórstwo w tym farmingu jest bardzo opłacalne, bo możemy przetwarzać nasze, produk- nasze plony na produkty, no i dzięki temu możemy zarabiać jeszcze więcej pieniędzy ze zbiorów. No widzę, że tej pszenicy będzie dość sporo, akurat te kury nie potrzebują aż tak dużo zboża, więc może część tej pszenicy zmagazynuję sobie w silosie, a resztę sprzedam, zobaczę, ile tego będzie. Może na przykład jedną przyczepkę sobie zmagazynuję w silosie, a pozostałą pszenicę sprzedam sobie z tego pola. No za chwilę będzie kolejny pełny zbiornik. Mamy osiemdziesiąt cztery procent. No i na przykład na te dwa pola ten kombajn jest wystarczający, ale jak zakupię sobie pole numer czternaście, jeszcze połączę sobie te pola, jak widzicie tutaj pomiędzy tymi polami jest dość spory obszar, więc tutaj też mi dojdzie trochę pola do uprawy zbóż, no to już wtedy takie żniwa zajęłyby więcej czasu. W sumie w farmingu trzynastym był chyba drugi taki kombajn co do wielkości, podobny do tego, czyli był to taki Deutz Farm mniejszy. No to akurat mamy taki kombajn jako najmniejszy w tym farmingu.
No ale fajnie też wygląda ta animacja tej słomy, która tu wylatuje z tyłu tego kombajnu. O, mamy już pełny zbiornik, więc wycofajmy sobie, rozłożymy rurę, no i podjedziemy tym sztajerem i wysypiemy i chyba będzie już pełna przyczepa, więc przesiadamy się, no będzie już pełna, nawet trochę zostanie zboża w zbiorniku. No to sobie podjedźmy i wysypiemy to zboże, no i odwieziemy jeszcze to zboże do silosu. No i chyba to sobie zmagazynuję, a drugą przyczepę już pojadę sprzedać. Ok, mamy już pełną przyczepkę, więc możemy pojechać do silosu. No akurat to pole jest blisko mojego gospodarstwa, więc y, daleko nie muszę jechać, bo już praktycznie jestem na moim gospodarstwie. No i też tutaj po lewej mamy punkt skupu, gdzie możemy sprzedawać słomę, więc też będę mógł tutaj bardzo blisko podjechać i sprzedać y, belę słomy. No to oczywiście jest to zagroda dla kur. No i tutaj jest ten punkt, który automatycznie sprzedaje jajka. No a tutaj mamy silosy, więc podjedziemy sobie tutaj rozładować tą przyczepę. No i okej, pszenica już została zmagazynowana, więc moje, możemy wracać na pole, już przyczepa jest opróżniona. O, to i też fajne są te y, tutaj silosy, a właściwie to taki bardziej skład na buraki i ziemniaki. Możemy sobie tu podjechać i rozładować. Więc ten magazyn wygląda bardzo fajnie, tutaj sobie wysypujemy ziemniaki i buraki, no i tam sobie je y, z tyłu odbieramy. Fajnie, że tutaj takie elementy jak były w Farmingu trzynaście, czyli na przykład taki zbiornik, gdzie możemy uzupełnić nawóz, albo z, y, miejsce, gdzie możemy uzupełnić nasiona lub paliwo, zostały też tutaj umieszczone. No a też część budynków dostała nowe funkcje, na przykład ten budynek po lewej pełni funkcję warsztatu, więc też fajnie, że mamy taki budynek na naszym gospodarstwie. Ok, może gdzieś sobie tutaj zostawimy ten ciągnik. No i wracamy do kombajnu i kontynuujemy koszenie pszenicy.
No ale pewnie sobie jeszcze trochę na tym odcinku pokosimy i resztę już skończę sobie poza odcinkiem, ale jeszcze możemy sobie trochę tutaj yy, przejechać tym kombajnem. No myślę, że chyba akurat połowę pola skosiłem, nawet teraz już ponad połowa pola jest skoszona. Chociaż i tak patrząc na to, że tutaj, żeby skosić takie pole, które jest dosyć małe, potrzebuje kilkanaście minut takim kombajnem, no to jednak jak zakupię sobie większy kombajn, to będzie on wydajniejszy jeszcze, jak będę kosił tutaj to duże pole, jak połączę to pole, na którym pracuję, z pole numer czternaście, no to wtedy jednak przyda mi się trochę większy kombajn. No tutaj też ten kombajn ma taką małą żniwiarkę, że możemy, możemy sobie trochę ze środka pojechać tutaj z widoku pierwszoosobowego, też bardzo fajnie to wygląda. Okej, no ale dobrze, myślę, że w tym odcinku to by było już na tyle. Resztę tutaj zboża zbiorę sobie poza odcinkiem, no a jeżeli ten film wam się spodobał, to zostawcie łapkę w górę oraz zasubskrybujcie mój kanał, żeby nie przegapić kolejnych odcinków. A ja dziękuję wam za oglądanie i cześć.